Hej, z tej strony Pajacera_Gaming i dzisiaj pokażę wam przydatne kody do Mount and Blade Warband. Ostrzeżenie, że cheatowanie w Mount and Blade Warband jest karane zepsuciem save'a i na mapie potrafią biegać grupy po sześćset lub tysiąc bandytów i zamiast około dwudziestu e, osób w kryjówkach jest około dwóch tysięcy przeciwników. Wiem, bo sam tak miałem. Więc zaczynamy. Dobra, pierwszym podstawowym kodem, jaki wam pokażę, jest to, że jak wciśniemy Ctrl plus lewy przycisk myszy, możemy się teleportować gdziekolwiek chcemy. Następnie możemy wylewelować postać, na przykład wciskając Ctrl i X dodaję mu po tysiąc expa lub jeśli wciśniemy Ctrl i L, dajemy mu o wiele więcej expa, choć nie wiem, ile to jest. O, dokładnie trzydzieści tysięcy. I możemy maksymalnie zawansować go chyba do sześćdziesiątego trzeciego poziomu. Znaczy, w sensie zanim wybuchnie gra. I jeszcze w tym menu, menu możemy zrobić Ctrl W, to podwyższy każdą, znaczy każdą umiejętność w sprawnościach. Jak coś, to coraz wolniej dodają się te punkty, więc to nie tak, że ja wolniej klikam. Następnie w ekwipunku lub u jakiegoś handlarza możemy wcisnąć Ctrl X i też daje nam to po tysiąc dukatów. Tak samo jak było tysiąc expa, to teraz daje nam tysiąc dukatów. Niestety Ctrl L tutaj nie działa. Znanych jeszcze mi kodów podczas bitwy, zaraz podczas bitwy jest Ctrl Shift plus F cztery. To ogłusza przeciwnika albo konia przeciwnika. Także jest Ctrl H, tylko muszą mnie najpierw zranić. Zrańcie mnie wreszcie. O, albo teraz jak mi zranili konia, jeszcze jednym kodem jest Ctrl H, Ctrl Shift i H. I niech mnie tylko zranią, to pokażę, że działa jeszcze Ctrl H. To leczy mnie, o, dokładnie, patrzcie. Leczy mnie i leczy konia. I podczas wciskania szybkiego Ctrl Shift i F cztery to zaraz ich nie będzie. I tyle, jeśli chodzi chyba o ekran bitwy, które kody są przydatne. Także przydatnym kodem teraz na ekspienie jednostek jest na przykład kupienie sobie takich oto ludzików i podczas wciśnięcia Ctrl X bierze, awansujemy ich. Możemy tak robić naprawdę na wiele leveli. No praktycznie do maksimum.
Dostrzegam, że w niektórych kodach jest ciężkie to, żeby wymaksować jedną post, znaczy jeden gatunek jednostki do fulla, bo trzeba klikać bardzo, bardzo dużo. Na przykład w modzie Parisno jest to w niektórych jednostkach dramatyczne. Więc to koniec na dziś naszych Mount and Blade'owych kodów, które przynajmniej ja czasami używałem. <clears throat> Więc do zobaczenia i cześć!